Czego się oglądałeś za moją Helką? Co? Długouchu jebany.
Zostaw, nawet na nią nie spojrzałem.
Czyli co? Że niby brzydka jest? Jak ja ci zaraz...
Już wystarczy, zostawcie go.
O, a to co? Miłośnik nieludzi się znalazł?
Nie lubię się powtarzać. Dajcie mu spokój, albo będę zły.
Ej, chłopaki! Ktoś się tu prosi o guza! Pokażmy mu, co się robi w Novigradzie z tymi, co sprzyjają odmieńcom.
No tak, gdzie jedne odmieńce tam zaraz patrzeć drugą.
Dziękuję, Wadgern. Gdyby nie ty, obcięliby mi uszy jak Falarowi, albo gorzej.
Na waszym miejscu wyjechałbym z Novigradu.
No proszę, tobie też przeszkadzają nie ludzie.
Mnie nie. Za to wiecznemu ogniowi już tak. Na razie mają inne kozły ofiarne do palenia, ale potem przyjdą i po was.
Nie wierzę, tak daleko się nie posuną.
Byłem w Rivii w tysiąc dwieście sześćdziesiątym ósmym w czasie pogromu. Wiem, co mówię. Uważajcie na siebie.
To znaczy, co mamy zrobić? Nie wychodzić z domu, zejść z chodnika jak człowiek idzie?
Bywajcie.
Zdechniesz za to, coś uczynił.
Ja nic nie zrobiłem, panie! Błagam, pomóżcie mi!
Precz! Nie wtrącaj się!
Błagam! Mam żonę, dzieci, litości!
Za późno, trucicielu! Zdechniesz!
Co tu się dzieje?
Ten Dłan sprzedawał fisstech młodym elfom. Brudny towar, od którego co drugi umarł.
Ugarstwo! Chcą mnie zabić i okraść! Pomóż mi, błagam.
Sprzedawałeś truciznę. Szkoda, że nie widziałeś siedemnastoletniego chłopca, który umierał w spazmach.
Błagam. Wszystkie elfy nienawidzą ludzi i chcą się na nich mścić. A co? To moja wina, że wasza cywilizacja się rozpadła?
Zamknij się, trucicielu!
Chcę sprawdzić, czy ten człowiek faktycznie ma przy sobie fistech.
Sprawdziliśmy już nawet, co ma w butach. Nic. Ten łajdak zdążył sprzedać cały towar, ale to nie znaczy, że jest niewinny.
Nie widzę żadnego dowodu, że ten człowiek handlował skażonym fistechem. Nie pozwolę wam go zabić.
W takim razie sam zginiesz. Miałeś pecha, Wadgern, że stanąłeś nam na drodze.
No, ile mam czekać?
Dziękuję, Wiedźminie. Cholerne elfy szukały pretekstu, żeby mnie obrabować. Proszę, przyjmij to jako podziękowanie.
Jest wieczny ogień.